Dzień dobry, moi mili, moi drodzy. Witam was dzisiaj w kolejnym filmie o challenge'ach. Dzisiaj czwarty, piąty i szósty, czyli Darkness Falls, The Tank i Solar System. Bardzo proste challenge, ale już troszeczkę bardziej rozbudowane pod względem jakichś wymagań. Po pierwsze mamy Darkness Falls. Jeżeli chodzi o odblokowanie tego challenge'a, bo tu już niestety wszystkie challenge albo większość będzie potrzebować jakiejś metody odblokowywania. To żeby odblokować Darkness Falls, są dwa sposoby. Jeżeli mamy dodatek The Repentance, musimy pokonać serce matki jedenaście razy i pokonać Blue Baby postacią Eve. Jeżeli nie mamy dodatku, to wcześniej odblokowaliśmy w bardzo podobny sposób, czyli po prostu pokonywaliśmy jedenaście razy serce i tyle. No i mieliśmy, musieliśmy mieć odblokowaną Eve. Dobrze, o co chodzi w tym challenge? Gramy normalną Eve'ką, ale z małym dodatkiem. Dostajemy jeszcze dodatkowo przedmiot Pentagram, Sacrificial Dagger i Dark Matter. To są trzy itemy, które dodatkowo dostajemy. I jaki jest nasz goal? Musimy pokonać Satana. Bardzo prosto, więc pokon- idziemy do serduszka, pokonujemy serduszko i wchodzimy do Sheolu i tam pokonujemy Satana. To daje nam przejście tego challenge'u. Co nam odblokowuje? Odblokujemy Rune of the Gods. To ono nam daje? Usuwa wszystkie możliwe curse'y, jakie w tym momencie posiadaliśmy na floorze i daje nam Soul Hearta. Jedyny curse, jakiego nie możemy usunąć, to Curse of the Labyrinth, który po prostu powoduje, że piętro jest większe. Dobrze, następny challenge. The Tank. Żeby odblokować challenge The Tank, potrzebujemy posiadać siedem albo więcej czerwonych kontenerów na swojej postaci w tym samym czasie. Simple as that. Jeżeli chodzi o ten challenge, gramy postacią Magdalene. Dodatkowo dostajemy na niej przedmiot Bucket of Lard, Infamy i Thunderfix. I podstawowo, tak jak mamy na Magdalenie, dostajemy Yum Heart. To chodzi. Bucket of Lard dodaje nam dwa serduszka i sprawia, że jesteśmy ciężsi. Czemu ciężsi? No bo tracimy speeda, a sama Magdalena już jest dość powolna. Co daje Thunderfight? On zwiększa nam H P, zbija nam speeda i dodatkowo pozwala nam niszczyć obiekty, wchodząc na nie. Daje nam taki mały efekt stomp. A Infamy działa w ten sposób, że mamy maskę na sobie i w momencie, w którym strzeli nas jakiś pocisk, jeżeli patrzymy się na ten pocisk, to obrażenia mają szansę być znegowane. pięćdziesiąt procent szans na znegowanie takich obrażeń. Co jeszcze się dzieje w tym challenge'u? Nic ciekawego tak naprawdę, musimy po prostu pokonać matkę, tak jak w pierwszych trzech challenge'ach. Co odblokujemy po przejściu takiego challenge'u, czyli The Tank? W przejściu The Tank odblokujemy Rune of Ansuz. Rune of Ansuz to bardzo, bardzo fajna runa, uważam, ponieważ odkrywa nam całą mapę. Odkrywa nam całą mapę, pokazuje nam secret roomy, super secret roomy, usuwa nam Curse of the Lost, co już jest bardzo dobre, aczkolwiek w momencie, w którym mamy najnowszy dodatek The Binding of Isaac Repentance, nie odblokowuje, podkreślam, nie odblokowuje nam Ultra Secret Roomów. Trzeci i ostatni challenge to Solar System. Solar System to challenge, w którym gramy zwykłym Isaaciem, tylko że dostajemy opaskę na oczy, przez co nie możemy strzelać. No cóż, zdarza się. Ale dostajemy trzy przedmioty, które już opisywałem w ewolucji Beelzebub niedawno w miarę, czyli Distance Admiration, Forever Alone i Halo of Flies. Mamy naokoło siebie bardzo dużo muszek i automatycznie ewolucję Beelzebub i musimy przedostać się przez te piętra, pokonać serce, nie matkę, tylko serce matki, właśnie jako ten ślepy Isaac z naszymi kompanami muchami. Co odblokujemy za taki challenge? Dostajemy Rune of Perthro. Rune of Perthro to bardzo fajna rzecz, która, bardzo fajna runa, która polega na tym, że rerolluje nam dokładnie wszystkie przedmioty na piedestałach w pokoju. To jest taki sam efekt jak D sześć. Mam nadzieję, że film się spodobał. Jasne, był króciutki, bo te challenge niestety nie były jakoś super długie, super długie w opisie, a też przedmiotów nie było za dużo, więc mam nadzieję, że spodobał się, był przydatny. Następne challenge będą troszeczkę ciekawsze, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.